Cześć, witajcie w moim jakże przefajnym shorcie minutowym w Brawl Stars. W dzisiejszym shorcie odbiorę dla was coś bardzo ważnego tutaj. Ikonę Sharka Rekina. Następną nagrodę dopiero odbiorę jutro w siódmym dniu, ósmy dzień, dziewiąty dzień, 10. dzień, 11. dzień, 12. dzień, 13. dzień, 14. dzień i 14. dzień. To za darmo różne inne naklejki. Teraz sprawdźmy, czy wszystko jest ok, czy wszystko się zgadza. Wszystko jest ok. Ustawienia domyślne. Muzyka, sprzężenie zwrotne włączone, blokuj zaproszenia do znajomych włączone, wyciszanie zaproszeń do drużyny wyłączone i wycisz czat tekstowy wyłączone. Dobra, muzyka i to efekty dźwiękowe i ID jestem połączony. To by było na dziś i tyle na tym moim shorcie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego shortca. Zaczekajcie jeszcze chwilę. No i to by było na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, pa widzowie, elo.